Cześć wszystkim, z tej strony Sebuś. Tak, coś mi się spodobało to moje powitanie i nie wiem czasem, czy nie zostanie jakimś moim nowym tradycyjnym. Ale mam dzisiaj dla was mały poradnik, dosyć banalny, ale przypuszczam, że znajdą się takie osoby, które nawet nie wiedzą o istnieniu takiej akcji i może nawet nie do końca wiedzą, jak dostać ten darmowy dodatek, bo dzisiaj pokażę wam, w jaki sposób właśnie skorzystać z darmowego okresu próbnego do danego rozszerzenia. Od czasu do czasu właśnie jest coś takiego udostępniane. Wiem, że to już nie jest taka pierwsza akcja, a chyba trzecia. No trochę się spóźniłem, no ale wiadomo, nie było mnie, więc teraz pokażę wam jakby na przyszłość, jeśli taka akcja ponownie się pojawi. Tym razem mamy udostępniony dodatek Zostań Gwiazdą. Wcześniej mieliśmy Życie Eko, a chyba jeszcze wcześniej Miejskie Życie. Wejdę sobie do The Sims 4, żeby wam pokazać, że to jest... Aha, wymaga aktualizacji, świetnie. Chciałem wam tylko pokazać właśnie, że to jest specjalnie stworzone konto i w ogóle kupione The Sims 4, tak jakby specjalnie na ten film, tak. Pozostańmy przy takiej wersji. Tutaj jak wchodzimy, to w ogóle mamy informacje, więc ciężko jest to nie zobaczyć, no ale różnie jest. Więc tutaj mamy informacje, tutaj mamy informacje, tutaj mamy informacje. I też właśnie jest teraz jakiś rabat z tego, co widzę. No ale wam pokazuję, że tak naprawdę no nie mam żadnego darmowego dodatku. Możemy sobie tutaj skorzystać z tej darmowej wersji, wtedy nas przenosi gdzieś tam, ale my nie będziemy tutaj tego robić. Pokażę wam to z perspektywy Origina. No dobra, więc w tym momencie, no to jest banalne, słuchajcie. Wpisujemy sobie tutaj The Sims 4 w wyszukiwarce, nie umiem pisać na przykład i tutaj nam powinno na samej górze wyskoczyć właśnie Zostań Gwiazdą, Zostań Gwiazdą i korzystamy sobie, pobierz darmową wersję próbną. No i zobaczymy, co to nam się pokaże. Ok, no i mamy dodane do biblioteki w tym momencie. No i to teraz tak, ta oferta skończy się 1 listopada o godzinie 18 albo 19. Wtedy stracicie ten dodatek. Czy jak już mam, czy on się zainstalował? Zobacz w bibliotece. W sumie nie wiem, jak to działa. Może przez to, że ja mam zainstalowane te dodatki na tamtym koncie, to też już jest. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Do godziny 18 czy 19 wtedy to stracicie. Nie wiem, co się stanie z waszym zapisem, który posiada zawartość z tego dodatku. Jakby przypuszczam, że może być tak, że dostaniecie się do niego, no ale nie będzie nic z tego rozszerzenia. No i co? I nie ma tego? Tutaj powinno się właśnie pojawić instalowanie tego pakietu. Trzeba tam sobie poczekać jakiś czas, w zależności od waszego neta, a ja zobaczę, czy ten dodatek już mam, bo to jest podejrzane. Jesteśmy już w grze i wychodzi na to, że po prostu ja ominąłem ten moment pobierania tego pakietu, tego dodatku, ponieważ ja po prostu wszystko mam poinstalowane na swoim własnym koncie. Natomiast tutaj, tak jak widzicie, Mamy jakby ten dodatek w pewnym sensie, bo mamy nowa gra próbna. Widzę, że to zostało tak rozwiązane. No dobra, to nie wiedziałem. No i w tym momencie chyba wychodzi na to, że możemy korzystać z tego dodatku, tylko co to jest? Wypróbuj nowe obiekty. Aha, wersja próbna. No właśnie, dostajemy informację, możemy sobie korzystać ze wszystkich rzeczy. Tutaj cały czas nam wychodzi informacja, co? Okej, nie bardzo umiem to włączyć, nie wiem, co tam jest napisane, no ale wychodzi na to, że po prostu to jest jakby pilnowane i po prostu możemy korzystać z tych tutaj nowych rzeczy w ograniczony gdzieś tam sposób. Możemy sobie po prostu przetestować, czy chcemy po prostu korzystać z tego rozszerzenia w przyszłości, kupując go. Cały czas wychodzą mi tutaj jakieś powiadomienia z tym dodatkiem, ale znikają w sekundę. Tutaj mamy właśnie odliczanie czasowe, 3 dni i 21 godzin, przynajmniej w momencie, kiedy to nagrywam. No ale mamy, słuchajcie, wszystko tutaj do naszej dyspozycji. Także ja życzę wam miłego pogrywania, może akurat skusicie się na to rozszerzenie. Ja je nie bardzo lubię, no ale jest całkiem fajne, ma fajne miasto, w sensie małe jest, ale piękne. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Korzystajcie sobie i zobaczymy, co tam będzie jeszcze w przyszłości. Może jakieś fajne też dodatki będą fajne na wersji próbnej. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia kolejnym razem w kolejnych filmach. Cześć!